Cześć Wam. Zaczynamy dzisiaj kolejny projekcik. Pogoda za oknem nie zachęca do pracy na dworzu, więc trzeba się przestawić <clears throat> na warsztat. Tam już leży kawałek blaszki do pocięcia, a tutaj są kolejne zabawki. Mamy silnik hydrauliczny, mamy kilka zębatek, mamy trochę łożysk, jakiś łańcuch. Będziemy się bawić. A tutaj mamy projekt. Piękny, ładny. No, coś tam się odbija w tym ekranie. Trudno. Zaczynamy zabawę. Na razie nie będę gadał. I tak pewnie po tytule czy po miniaturce się zorientujecie, co to jest, więc już wiecie, po co za dużo opowiadać. Jest potrzeba. Trzeba zrobić, zbudować. Dobra, odpalamy sprzęt i wycinamy. No, to kilka elementów już powycinanych. Dystanse, nie dystanse. Blaszki boczne, blaszka dolna, ta duża. Lemierz z, z gatunku porządnego, takiego jak być powinien, twardego. No i tu właśnie zrobiłem błąd w projekcie, bo zapomniałem sobie tego skrócić, tej bocznej blachy. Bo miały być przecież, miały być te krawędzie natarcia też z gatunkowej twardej stali wspawane. I zapomniałem, no ale to nic, no. Wstawię to sobie po prostu, obetnę to sobie tutaj szlifierką. Już nie będę rzeźbił. Reszta jest powycinana. No cóż, trzeba to troszkę szlifnąć krawędzie i pospawać do kupy później. A, jeszcze muszę łącznik zrobić, rurę, która tutaj ma być. No dobra, to tak pomalutku do przodu. No, łyżka poszczepiana ze sobą, tylko punktowo.
Przymierzyłem. No niestety, widzicie, jak się coś planuje. O, musiałem zrobić fasolki tutaj, bo się kopnąłem z wymiarem. Nie wiem dlaczego. Czeski błąd, no po prostu. Zdarza się. Ale poza tym wszystko, wszystko pasuje, tak? Silnik, namocowanie pasuje. Yy, ośki, które tu będą, też pasują, więc tak sobie to z tej strony, nie z tej strony, z tej strony można sobie to zobaczyć. Ta lampka świeci, cień rzuca. Także tak to wygląda na chwilę obecną. W tej chwili się biorę za, za ośki, za napędy. Już mam pomierzone tutaj odległości i tak dalej. Trzeba to pociąć, powycinać, potoczyć, pofrezować, coś tam jeszcze. I jak zrobię osie do, no, do tych elementów przesiewających, to wtedy będę to spawał. W całość już zupełnie. Może przyjdą te elementy, co przesiewają. Zobaczymy. Bo jeszcze tu jest trochę pracy, jeszcze są osłony, jeszcze tu blacha osłaniająca do zrobienia, także. Dobra, nie ma co za dużo gadać. Czas leci, trzeba robić.
Trzy minuty, a sprzęt zmieniony. Siedzi. <clears throat> Pięknie siedzi. To teraz te wałeczki trzeba jeszcze stoczyć kawałek.
No to kolejny dzień za nami. O, tak jak widać, napęd mamy poskładany, wszystkie tam zabezpieczenia wałeczków, wszystkie kliny, nie kliny. Nie mogę założyć trzeciego wałka, bo nie mam łożysk. Nie przyszły. Miały być jeszcze dwa. No, nie zdążyły dojść. No, nie spieszy mi się. Także chyba, chyba tyle. Tyle na tyle dzisiaj. Słuchajcie, ciąg dalszy nastąpi. Do zobaczyska. Na razie.